Przeciwnik boksujący z odwrotnej pozycji, no jak zwykle większy, ale to już do tego się przyzwyczailiśmy.
<laughs> Tak.
Jak ci się boksowało? To nie był łatwy przeciwnik dzisiaj.
Witam wszystkich, tak, no odwrotna pozycja, no szczerze lubię odwrotną pozycję, nie będę kłamał, że jakoś tam trudno, bo lubię, a co do samego przeciwnika, to oglądałem jego walki, widziałem, że on jest taki, no niewygodny, nie zrobi mi jakby, nie czułem tego niebezpieczeństwa od niego, ale wiedziałem, że będzie bardzo niewygodnym przeciwnikiem, żeby się do niego zbliżyć i jakąś tam serię zadać. Spróbowałem tę serię bić, no nie wchodziły tak jak chciałem, ale wszystko jest do poprawy i będzie okej.
Jak się czujesz fizycznie po tym starciu? Jak to wyglądało? Jak szybkość, jak refleks, twoim zdaniem?
No to mówię, nawet fajnie, no fajnie się czułem ogólnie, bo zmieniałem pozycję, kiedyś miałem taki okres, że przestałem zmieniać tą pozycję, a widzę, że jak zmieniam tą pozycję, no to robię jakieś tam problemy przeciwnikom. Jeszcze to nie jest to, co chciałbym, ale jest na dobrej drodze, mi się wydaje.
No właśnie, nawiążę troszkę do zmiany pozycji, bo ty sam wspomniałeś przed chwilą, że lubisz zmieniać pozycję. Kiedy najczęściej to robisz? Kiedy chcesz to robić?
To kiedyś mi to z automatu wchodziło, teraz troszkę mi tak zapomniałem o tym, ale czuję, że znowu ja na sparing zacząłem to robić tutaj na walce, no i widzę, że to jest niewygodne i wchodzą mi te ciosy, więc cieszę się, że wraca to, co tak co było kiedyś.
No to jest chyba uciążliwe dla twoich rywali, jak kilka razy potrafisz i boksujesz swobodnie z tej odwrotnej pozycji.
No. Tak. Tak, sam się spotkałem z takimi przeciwnikami, co boksowali z tej pozycji dobrze i z tej, i no naprawdę to trochę problemów w tym ringu przynosi.
No wiemy, że jesteś po ciężkich obozach, o obozie w Zakopanem, obozie w Spale. Przygotowujesz się do kwalifikacji do Tajlandii.
Tajlandii.
Jak ty byś określił etap tych przygotowań? Jak na dzień dzisiejszy to wygląda u ciebie?
No ja mówię, że okej wszystko jest, no bo jak już kombinuję z tą zmianą pozycji, to wiem, że z formą jest coraz lepiej, że po prostu wraca to, co było kiedyś. I to jest taki mały, tak jakby w głowie taka przystawka, że jest coś fajnego, więc jestem dobrze nastawiony.
No jeszcze kilka tygodni zostało, to będzie kilka tygodni tak naprawdę ciężkiej pracy, bo to schodzenie z obrotów to dopiero nastąpi.
Ciężkiej.
W tej chwili jesteście w tej takiej kulminacji, można by powiedzieć.
Tak. No tak, ciężka robota i przede wszystkim skupienie, żeby było cały czas takie samo, trzeba dbać o to skupienie, żeby gdzieś tam coś nie rozpraszało, ale są dobre obozy, jest fajna atmosfera. Bądźmy dobrej myśli.
Mówisz o skupieniu, jak to robisz, żeby właśnie troszkę odciążyć tą głowę od tych zbędnych myśli.
No ja ogólnie taki pozytywny jestem zawsze i ja, no, <laughs> ja tak samo powiedzieć, ja rzadko co mam takie jakby jakieś tam takie załamki, można powiedzieć, zawsze uśmiechnięty, nawet jak jest źle, to sobie wkręcam, że jest dobrze, to jest najważniejsze, żeby sobie wmawiać, że jest okej, nawet jak nie jest, to wtedy to co działa.
Dużo czytam, tak? Słucham muzyki. To czego ci życzyć teraz po tej walce? Troszkę odpoczynku, żebyś tam, nie wiem, złapał troszkę tego głodu, bo no naprawdę ciężko pracujecie od początku roku.
Głód jest, cały czas głód jest, to bym się przejadł nim, <laughs> ale jest dobrze, a zdrówka od pana, od wszystkich. Chciałbym tylko zdrówka, reszta w tych rękach, w tych nogach, w tej głowie. O, przepraszam.
No i tego ci życzę, zdrówka w takim razie.
No i dzięki za dobrą walkę dzisiaj tutaj na Suzuki.
Dziękuję. Dobra nie była, ale taki z małym plusikiem sobie dał trójkę. Dziękuję.
To jeszcze ja, poczekaj, jeszcze dwa pytania.
O.
Jest jakiś taki większy stres, że została ci tylko jedna szansa, czy...
Świat się nie kończy. Jestem dobrze nastawiony, nie, nawet, wie pan, no nie daję sobie do głowy takie, że a ostatnia szansa, co się stanie jak, no jadę tam w jednym celu i nie ma co sobie myśleć, że ostatnia szansa, coś nie wyjdzie. Jestem dobrej myśli.
A to, że chcesz zmieniać tą pozycję i tak dalej, to chodzi też, że chcesz zaskoczyć rywali, no bo też wiadomo, znają twój styl boksowania.
Tak, tak, no to zaskakuje. Sam nieraz jakiś przeciwnik mnie zaskoczył i przede wszystkim taki powiew świeżości wtedy jest. Już mam słowo w buzi. Nam, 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 nam. Raz, dwa. No jeszcze.
To a propos tej świeżości.
No właśnie, no właśnie.
<laughs> Świeżości. Teraz oddechu nie ma świeżości, bo czuję, że już się kleje.
No bo rzeczywiście, no jedne igrzyska masz za sobą, ale też nabyłeś doświadczenia, prawda, przez te 3 lata, więc jeżeli mamy nadzieję i tego tobie życzymy, zawalczysz w Paryżu, to pewnie też tam byś chciał coś osiągnąć więcej.
No już to już by było medal, to już takie spełnienie jest.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.